Witam się z Wami w środę, jest godzina jedenasta siedem. Zrobiłam sobie kawkę i wybrałam książki do czytania na ten tydzień. I wybrałam sobie kryminał oraz romanso erotyk. Mam tutaj ze sobą najnowszą książkę Kasi Bondy, Miłość pokonuje śmierć. Jest to trzeci tom serii. Natomiast to są trzy różne historie i można te historie czytać oczywiście oddzielnie. Jestem bardzo jej ciekawa. Ona nie jest długą książką, nie jest gruba i widziałam same bardzo dobre opinie na jej temat. Ta książka inspirowana jest prawdziwymi wydarzeniami, także myślę, że to jeszcze mocniej będzie potęgowało po prostu moje odczucia podczas jej czytania. Mamy tutaj tak, w niewielkiej miejscowości znika lokalny przedsiębiorca, policyjne psy tracą trop tuż za bramą ogromnej posiadłości milionera. Mijają tygodnie, a po mężczyźnie nie ma śladu. Przełom następuje w upalne sierpniowe popołudnie. W oddalonym o kilkaset kilometrów lesie znaleziono ciało mężczyzny. No i tutaj sprawę prowadzi Nikodem, szef powiatowej komendy, gorliwie wykonuje obowiązki, osobiście przyjął zgłoszenie zaginięcia od żony Radosława Skowrona i regularnie spędza noce patrolując okolice ich posiadłości. I szybko okazuje się, że pieczołowite dbanie o sprawę przeradza się w obsesyjną chęć spotkania z Anną, żoną zamordowanego. No, brzmi to bardzo ciekawie i ciekawa jestem, brzmi to ciekawie i jestem ciekawa, jak ta historia się tutaj rozwinie i czy mnie zaskoczy. No i druga książka to książka Gra w pozory. Premiera tej książki jest dwudziestego szóstego lipca, więc czytam ją sobie przed premierą. Mamy tutaj Konstantina, który od dziecka był wychowywany przez ojca na przywódcę. Wkrótce miał zacząć rządzić najpotężniejszą organizacją na Korsyce. Wiedział, że połączenie klanów uczyni ich silniejszymi, więc gdy marsylski Union Corse podsunął mu swoją córkę Lorraine, nie oponował. Nie ufał jej, ale gdy tylko ją spotkał, postanowił ją zatrzymać. Chciał poznać drugie oblicze swojej żony i zamierzał zdjąć jej maskę. I po drugiej stronie mamy właśnie tą Lorraine, która nie chciała być niczyją zabawką, więc sama zgłosiła się na ochotniczkę. Przez lata przygotowywała się do tego dnia. Miała z pozoru łatwe zadanie. Wystarczyło nie zakochać się we własnym mężu, ale gdy tylko go poznała, jej drobiazgowy plan rozsypał się niczym domek z kart. I tutaj skala bezwstydności to trzy na pięć. Jest to w ogóle taki romans mafijny, więc naprawdę jestem bardzo, bardzo ciekawa tej książki. To jest w ogóle moje pierwsze spotkanie z tą autorką i mam nadzieję, że będzie owocne. Także z tymi tytułami spędzam ten tydzień, a w weekend ruszam do mojej przyjaciółki Darii pod Kalisz i będę tam z moją siostrą. Jedziemy we dwie, żeby było raźniej, bo czeka nas ponad sześć godzin w pociągu z przesiadką w Krakowie. Idę sobie po prostu odpocząć, także ja zaszywam się z kawką, za chwileczkę uciekam też z psiakiem na spacer i zaszywam się z którąś z tych pozycji. Mamy czwartek, jest godzina czternasta trzydzieści. Od wczoraj czytam sobie um, Gra w pozory. Jestem na razie na stronie dziewięćdziesiątej drugiej i to jest... O, przepraszam bardzo, Messenger, muszę wyciszyć. I to jest taki bardzo brutalny świat, taki mafijny, narkotyczny, um, obezwładniający. Um, Główną bohaterką jest Lorraine, która ma dwadzieścia cztery lata, natomiast przenosimy się też momentami do przeszłości, kiedy ona ma lat siedemnaście. Akcja dzieje się we Francji, mamy tutaj mafiozów, mamy jakby takie dwa klany, w sensie nie wiem czy nie, nie klany, nie, nie, nie. Mamy, mamy tutaj takie dwa gangi. I ojciec tej Lorraine chce jakby połączyć siły z tym drugim gangiem, tak żeby wejść po prostu na rynek amerykański, związane to jest z narkotykami. Dziewczyna jest bardzo odważna, bardzo silna, ona nie daje sobą tak pomiatać. Natomiast ta książka jest bardzo brutalna i tutaj autorka też na początku pisze, że ona absolutnie nie romantyzuje um, jakby tych toksycznych relacji i tak dalej. Właśnie tym chcę pokazać ten bardzo brudny światek. W tej książce znajdziemy przekleństwa, sceny erotyczne, zachowania toksyczne, także, na te, także te na tle seksualnym, którą mo- które mogą być uznane za niezgodne z ogólnie przyjętymi normami społecznymi. Jest to w ogóle książka dla osób powyżej osiemnastu lat, czyli dla osób dorosłych. Też bierzcie to pod uwagę, jeśli chcecie sięgnąć po Grę w pozory. Tę książkę mi się naprawdę bardzo dobrze czyta. Ja jeszcze nie spotkałam się z takim romansem aż tak do bólu mafijnym, takim bardzo przemocowym wręcz. No jest to brutalne na każdej płaszczyźnie, natomiast jest to wciągające.
Ciekawa jestem, o co chodzi głównej bohaterce, tej Lorraine, która właśnie no, zostanie mę- mężem, <laughs> zostanie żoną głównego bohatera. I ona chce tym małżeństwem jakby zemścić się na kimś. Natomiast o co chodzi, nie mam pojęcia, ale prawdopodobnie zostanie mi to wyjaśnione w tej przeszłości, kiedy ta Lorraine ma siedemnaście lat. Także zobaczymy. Na razie jest naprawdę dobrze i mam nadzieję, że będzie tak do końca. Także ja tą książkę na razie odkładam, bo za chwileczkę idę na miasto, a wieczorkiem będę się już pakowała, bo jutro o, po ósmej mamy z siostrą pociąg. Oczywiście do pociągu biorę książki, czyli Gra w pozory i najnowszą książkę Kasi Bondy. Uciekam sobie przygotować rzecz, żeby później je spakować, więc na razie ode mnie to będzie tyle. Mamy wtorek. Ja na weekendzie byłam w Wielkopolsce, bardzo fajnie spędziłam czas, odpoczęłam i po prostu naładowałam swoje baterie przed tym bardzo intensywnym czasem. Zostały ostatnie trzy tygodnie mojego panieństwa.
Co do książek, no to oczywiście skończyłam czytać Gra w pozory, rewelacyjna książka. Jest to e, książka dla osób dorosłych, mamy tutaj wątek mafijny, ale też wątek romantyczny. Jest to książka bardzo brutalna, bardzo brudna, mm, bardzo emocjonalna e, i też dużo jest w niej przemocy, natomiast e, z, autorka znalazła miejsce na uczucie, e, też na takie e, gorące sceny i to wszystko było tak, tak bardzo dobrze poprowadzone. Ja uwielbiam głównych bohaterów, ja uwielbiam chemię między nimi, która miała miejsce na kartach tej książki. Bardzo lubię historię Lorraine i Konstantina. Bardzo się cieszę, że ta książka zakończyła się tak, a nie inaczej. Ja naprawdę nie mam za- żadnych zastrzeżeń wobec tej książki. Ja dałam finalnie Grze w pozory cztery gwiazdki na pięć i jeśli lubicie takie mafijne klimaciki, jeśli w ogóle nie czytaliście mafijnych książek, e, takich erotyczno-romantycznych, to Gra w pozory będzie idealną książką dla Was, bo dla mnie osobiście była. To było moje pierwsze spotkanie z takim mafijnym światem, takim em, brudnym światem, gdzie mamy Francję, mamy Marsylię, Korsykę, mamy, wiecie, narkotyki, e, no przemyt, wszystko, wszystko to, co jest brudne i jakby nieludzkie e, i bardzo e, jakby niezwiązane z prawem. E, to naprawdę ta książka mi się bardzo podobała. E, to było moje pierwsze spotkanie z czymś takim i nie żałuję absolutnie, że po tą książkę sięgnęłam. Mam nadzieję, że jeszcze wiele książek w tym klimacie przede mną. Ode mnie cztery gwiazdki na pięć, tak jak powiedziałam, bardzo dobrze mi się ją czytało i naprawdę z całego serca kibicowałam głównym bohaterom, żeby jakby poszli za głosem serca. I naprawdę, no było, to naprawdę było bardzo, bardzo, bardzo dobre i tak się przyjemnie to czytało, mimo tego, jakie tematy tam zostały poruszone, to czytałam tą książkę w dwadzieścia cztery godziny. I drugą książką jest książka Kasi Bondy, Miłość pokonuje śmierć. Jest to książka oparta na faktach. Przeczytałam ją też bardzo szybko, bo wczoraj zaczęłam i skończyłam. Ta książka ma trzysta czterdzieści stron. Jest to książka, tak jak mówię, oparta na faktach. Ją się czyta po prostu jak najlepszy polski serial Netflixowy. Mamy tutaj małżeństwo, mamy zaginięcie biznesmena, mamy żonę, która ma bardzo dużo za uszami. I no nie, widzicie, no w thrillerach to jest coś takiego, że nie możecie zdradzać zbyt dużo, ale tutaj się bardzo dużo dzieje. Tutaj e, wszystko przeżywamy po prostu razem z bohaterami. Nie jesteśmy w stanie po prostu te książki odłożyć, bo chcemy się dowiedzieć i więcej, i więcej, i więcej. Chcemy po prostu dojść do prawdy, co tutaj się w ogóle wydarzyło. Ja miałam takie what w ogóle, jak to możliwe, że to ta historia w ogóle się naprawdę wydarzyła, że to jest rzeczywiste, że to nie jest fikcja literacka. W sensie, że ta, ta historia nie jest fikcją literacką, że to rzeczywiście miało miejsce i to po prostu rozwala mózg, naprawdę rozwala mózg. Ja Pierwszy raz spotkałam się z twórczością Kasi Bondy w przypadku Miłość pokonuje śmierć i to było naprawdę bardzo dobre spotkanie ze śmiercią, z życiem, z bohaterami, którzy są bardzo charakterystyczni. Niektórych się lubi, niektórych się nie lubi, niektórych ma się ochotę po prostu zrzucić ze schodów, ale bardzo wiele emocji wywołała we mnie ta książka i chcę sięgnąć po kolejne książki, po poprzednie przede wszystkim książki Kasi Bondy. Naprawdę bardzo, bardzo Wam ją polecam. To jest zupełnie inny kryminał. To jest w ogóle... Ja uwielbiam książki oparte na faktach, że to rzeczywiście miało miejsce i to jakby gdzieś z tyłu głowy cały czas siedziało we mnie podczas lektury i naprawdę niesamowicie szybko po prostu spędziłam czas przy niej, bo naprawdę nie byłam w stanie się od niej oderwać. Jakby cały czas ją wczoraj czytałam i nawet nie update'owałam, bo po prostu byłam tak zaangażowana w tą historię i w te wydarzenia mające miejsce na kartach tej książki, że no, było bez update'ów, ale ode mnie cztery i pół gwiazdki na pięć. Bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam zarówno Miłość pokonuje śmierć, jak i Gra w pozory. To są w sumie bardzo podobne książki. Chodzi o to, że to są dwa zupełnie inne gatunki, ale, ale to też są bardzo brudne historie. I tutaj w tym przypadku jest wspólny mianownik. Zachęcam Was zarówno do tej książki, jak i do tej i dajcie mi znać, czy sięgniecie po któryś z tych tytułów. Bardzo Wam dziękuję, że tego vloga oglądaliście. Przed ślubem pojawiły się chyba jeszcze z trzy vlogi. <laughs> Mam nadzieję, że uda mi się je nagrać. Może będzie ich więcej, bo na razie vlogi pojawiają się co wtorek, bo daję sobie po prostu siedem dni na nagrywanie. No ale jeśli będzie jakaś fajna książka, którą przeczytam szybciej, to może zrobię vloga kilkudniowego, tak żeby też pojawił się w niedzielę. A zobaczymy, nie obiecuję niczego, żeby po prostu później Was nie zawieść. Co się u mnie też dzieje w życiu, no to tak jak mówię, no jest bardzo intensywnie, też dużo załatwień i też kupiłam sobie swój pierwszy własny samochód. To nie jest nie wiadomo jaki samochód, to jest Fiacik z dwa tysiące siódmego roku i bardzo się cieszę, że mam w końcu swój samochód kupiony za swoje własne pieniądze. To jest po prostu taki samochód do jeżdżenia po mieście, żeby się po prostu przemieszczać przede wszystkim, bo kiedy się wyprowadzę z domu, no to e, będę skazana na autobusy, a jeśli zacznę pracę w szkole, to też fajnie mieć swój samochód i swój po prostu pojazd. Więc bardzo się cieszę, że sobie ten samochodzik kupiłam. Jestem z siebie dumna, że zarobiłam sobie na niego i sobie go kupiłam. E, więc tak, tyle się dzieje u mnie. <laughs> W sensie dzieje się bardzo pozytywne, e, dzieje się naprawdę bardzo dużo pozytywnych rzeczy. W piątek czeka mnie panieński e, mojej koleżanki, mm, później za tydzień wesele tej koleżanki, no a za trzy tygodnie swoje własne. Także no jest intensywnie, bardzo intensywnie. Muszę zamówić jeszcze winietki, Plany stołów i jeszcze czekam na dwa potwierdzenia, bo tak to już będziemy mieć wszystkich gości potwierdzonych i nie możemy się doczekać naszego najpiękniejszego dnia w życiu. To będzie tyle. Uciekam i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!